Siema. W tym odcinku chciałbym Wam pokazać, jak się robi flying blow clicka, czyli taki sposób, kiedy trzymacie o tak myszkę i przejeżdżacie nią po stole albo po biurku lub po podkładce, na czym chcecie dosłownie. Możecie nawet po buzi albo po ręce. Ogólnie to chodzi w tym o to, że musicie, najlepiej ogólnie by było, jakbyście mieli właśnie taką powierzchnię, żeby taka była dobra do takiego, żeby wam się brała ręka drgała. No i po prostu ustawiacie sobie tak myszkę. Kurczę, nie wiem, jak zapalić lampki, bo ponieważ no dobra. Czekajcie, to może zapalę o tak. Nie mogę, dobra. No to patrzcie, tak. I po prostu przejeżdżacie. Na tym można zrobić nawet ze 150 CPS-ów. A więc no to po prostu łatwo jest to zrobić, bo ten palec, sorry, ten palec po prostu ma przejeżdżać po tym i wtedy jak on drga, to najeżdża wam na ten przycisk. I dzięki temu możecie wyklikać o właśnie no 20 CPS-ów na luzie jest. I ogólnie ja mogę wam jeszcze pokazać na szybko, że dosłownie na tym się da pogrom zrobić. Więc czekajcie, muszę ustawić o klawiaturę, sorry, że tak nagrywam. Powinienem nagrywać OBS-em, ale no. No i mam nadzieję, że mi telefon nie upadnie, bo nie chce mi się tego nagrywać drugi raz. No i patrzcie. Dzięki temu sposobowi zrobicie dosłownie diagonala, tylko że kurde, jakbyście chociaż to widzieli. No dobra, tak będzie dobrze? Tak będzie dobrze. No patrzcie. No kurde, dobra, mam nadzieję, że mi to wybaczycie. Ustawiacie się i lecicie. No mi się tak nie udaje, ale wcześniej robiłem długie diagonale. Jak chcecie poradnik z diagonala, to na luzie piszcie, to ja wam pokażę. No widzicie to? Na luzie. O, sorry, że wam zasłonię. No patrzcie. No taki diagonal, to jest króciutki diagonal, bo ja normalnie robiłem o wiele dłuższe. Tylko o typu tam są właśnie. Zobacz. Tam są te diagonale też zrobione. No ale no, dobra. A więc no to chyba tyle z tego poradnika. Mam nadzieję, że wam się spodobało. Jeśli chcecie poradnik, jak zrobić diagonala, możecie to załóżmy tak 15 łapek w górę. To nie jest dużo, naprawdę. I możecie naprawdę dobić to i wam zrobię tutorial, jak zrobić diagonala. No więc to chyba tyle. Siema!